albo dla kogoś z państwa trzydzieści trzy jest więcej niż dziewięćdziesiąt trzy, no to przepraszam za taką matematykę, u mnie oznacza to gigantyczną obniżkę podatków po-, polegającą.
O ile za pana rządów wzrosły przychody budżetu państwa?
Przychody budżetu państwa wzrosły ceteris paribus sto siedem procent, ceteris paribus dlatego, że gdybym, chwila, że gdybym, że gdybym jednocześnie wzięły się przede wszystkim z uszczelnienia systemu podatkowego, z tego stir, send, split payment, który pan krytykował.
A skąd się wzięły te pieniądze?
Pan nawet, panie pośle, krytykował wprowadzenie specjalnych zasad raportowania dla korporacji międzynarodowych, nazywając to barbarzyństwem. No przepraszam, ja opodatkowałem międzynarodowe korporacje, które spieprzały stąd z kasą i teraz te pieniądze pracują dla was.
Tak?
Pracują dla was.
Ale panie premierze, a, widz- a widział pan ostatnią wypowiedź Rafała Brzoski, gdzie się skarżył właśnie, że międzynarodowe korporacje nie płacą podatku, a on tak, jako polska firma?
Uwaga, trzy liczby. Nie mam lepszego wytłumaczenia dla tego niż to, co teraz państwu powiem. Jak zaczynaliśmy rządy w dwa tysiące piętnastym roku, wpływ podatku od firm międzynarodowych do budżetu to był trzydzieści trzy miliardy, przecinek osiem, zaokrąglam, dobrze, trzydzieści trzy. Jak kończyliśmy, pan Domański troszeczkę oszukał, przesunął sobie pieniądze z dwudziestego trzeciego na dwudziesty czwarty rok. E, powinno być dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa miliardy, czyli prawie trzykrotny wzrost i to jest ta kasa z korporacji.
Pan mówi o podatku C I T.